Krótki filmik na temat nowego eventu, sorry, na laptopie mikrofon inny i tak dalej, ale wybaczcie. Lecimy ten, lecimy. Pierwsze co robimy, jak wchodzimy do gierki, po mojemu wchodzimy na mapę i za złoto robimy ten na maksa. Tu się będą nam robiły same bombki przez do końca eventu przez następne dziesięć dni, więc obowiązkowa pozycja. Nie macie złota, to się zapożyczcie, trzeba to po prostu zrobić i tyle. Druga sprawa to jest drugi ten. Tutaj polecam Wam do trzeciego poziomu, nie do czwartego, tak jak ja rozwinąłem. Zaraz Wam powiem dlaczego. I tak, to jest pierwsza rzecz na mapie. Klikamy, odbieramy i jest git. Potem druga rzecz, lecimy zadania, tutaj ten przerabiamy banieczki na cukiereczki i tu mamy prezenty. Możemy wybierać jakiś ten. U mnie akurat jest tak, że nie działa mi w ogóle to przewijanie. Nie wiem dlaczego, muszę wpisywać z palca. Wyszukiwanie człowieka nie da się zaznaczyć wszystkim, nie da się tego przewinąć, nie da, strzałka się nie działa, nic nie działa. Nie wiem, czy to na mojej przeglądarce, czy taki bug jest, ale nieważne. Zobaczcie, tutaj macie szansę na te pierniczki, widzicie? Pierniczki, pierniczki. Tu już nie ma pierniczków. I na tym polega cały problem w tym biznesie, że te pierniczki będą bardzo, bardzo ważne. I dlatego nie polecam rozwijania tego, nazwijmy to ula, od skórek od razu, bo nie wiemy, ile zdobędziemy. Te pierniczki są niezbędne do podbijania uli i jak zobaczycie, tam u Charliego gdzieś było, o, najważniejszy ul moim zdaniem, czy tam ul, nie wiem jak to tam zwać, to jest od szmaragdów. I tu nie dość, że potrzebujecie sto pięćdziesiąt tysięcy cukierków, to jeszcze potrzebujecie trzysta dwadzieścia tych pierniczków. Pierniczki możemy zdobywać zadaniami, możemy zdobywać tutaj dziennie, odbierając darmową nagrodę sześć dziennie, dziesięć dni to jest sześćdziesiąt. No i, i co? No i właśnie na tym polega cały problem, że one są losowe, nie dostajecie ich za każdym razem. No i wszystko wskazuje na to, że najlepszym sposobem na zdobywanie tych pierniczków są te najtańsze. Te. Jest szansa jakaś, że to traficie, nie wiem jaka, ale ja rzadko kiedy to trafiam, no ale zawsze jakaś jest. No i reszta tutaj jakiegoś tam syfu. Jakby się dało tak zaznaczyć, że się bierze całą gildię i nie wiem, tutaj się klika wszystkich na raz, no to można by było hurtowo wysyłać te, powiedzmy, po tauzena, a na chwilę obecną no jeszcze to nie działa tak jak trzeba. W każdym razie potrzeba tych pierniczków dużo, a wszystko wskazuje na to, że ich nie będzie łatwo wyfarmić.
A jak jest coś losowego, no to wiecie, w tej grze to jest tylko irytujące, bo wiecznie no to chcecie tego dostać, a dostaniecie jakiś tam inny syf i się będziecie denerwować. Więc tyle z mojej strony. Jeżeli chodzi o sklep, w tym tutaj, gdzieś tu jest sklep, jest. Tutaj też są skórki za te, te. Też fajnie by było je przytulić. Już pomijam o, o tym za cukierki, no bo to też takie jest bardzo egoistyczne, jakbyście się sami cukierki wydawać na rzeczy w sklepie. Na chwilę obecną bym tego odradzał. Ja jeszcze póki co no, liczę na to, że tego nazbieram i będę mógł sobie przynajmniej jeden ul rozwinąć na maksa. E, dlatego taktyka jest prosta. E, ule rozwijamy, jak się pojawiają na mapie, do poziomu trzeciego, czyli do takiego, który jest jeszcze bez wydawania mm, pierników. E, no nie są to może super turbo nagrody wtedy. E, piąty poziom jednak jest zdecydowanie lepszy, no ale są ograniczenia, jeżeli chodzi o ilość tych surowców i sobie policzcie, ile potrzebujecie tutaj tych cukierków wydać, żeby to wszystko porobić. Czy w ogóle jesteście w stanie tyle tych cukierków zebrać. Na pewno z wszystkich tych, ten, tego bym w ogóle nie rozwijał. Tego ani, ani nie kliknę raz. Dlaczego? No bo ostatnio bawiłem się z fuzjami, jak był turniej Nocy Tytanów. Wydałem ponad trzysta tych katalizatorów, jednych, drugich i ani jednego upgrade'u nie zrobiłem. Miałem drugi, trzeci poziom i za każdym razem trafiałem pierwszy. To jest, to jest chora mechanika, w ogóle odradzam ten, ten. Nie wiem, to wydacie mnóstwo surowców, żeby dostać dwa losowania. Nie, nie, bez sensu, kompletnie. E, tutaj, no to wiadomo, bierzecie pięć pudełek co trzy godziny. Fajnie jest dostawać dwadzieścia, no ale widzicie, jakie to drogie jest. E, ten surowiec będzie ograniczeniem. Ten u góry to jeszcze tam jakoś tam na, nazbieramy, nie? E, tutaj, jak się policzy te wszystkie te, o tutaj macie tabelkę, zobaczcie, to prawie dwieście tysięcy możecie z tego dostać. Jakbyście od początku zaczęli. Oczywiście nikt nie wstał o tam, nie wiem, piątej rano, żeby nacisnąć ten, więc to nie zdobędziecie sto dziewięćdziesiąt osiem, dostaniecie, nie wiem, sto osiemdziesiąt tysięcy, sto dziewięćdziesiąt bez różnicy. I tak, i tak świetnie. E, tych tutaj już widzicie, no nie damy rady zdobyć, ale czterysta czterdzieści tysięcy to nie jest jakoś tak super turbo wielca, wielka ta. W eventach można te surowce dostawać, więc no ja się mniej na nie przypalam. Najbardziej mi zależy na szmaragdach tradycyjnie. E, no i, i na tym się praktycznie fokusuję. Oprócz tego oczywiście to i to jest bardzo fajnymi też nagrodami, tyle tylko, że pamiętajcie, że no to nie są tanie zabawy.
E, zobaczcie, za darmo powiedzmy, za darmo, no, w cudzysłowie, macie cztery, a osiemnaście macie, jak wydacie cały wór e, surowców. Więc ja na chwilę obecną wolę się skupić na tym, e, niż marzyć o jakichś innych tych rzeczach. Pytanie będzie jeszcze tylko takie, czy będzie się opłacało za te dwieście wziąć tutaj tysiąc szmaragdów więcej, czy nie lepiej jest powiedzmy tutaj sobie rozwinąć to i to i jeszcze jakieś jedno. To już będzie pytanie otwarte, zobaczymy, ile tych pierniczków nam się uda nazbierać. Ja mam podejrzenia, że będzie ich bardzo mało. W sensie no niewystarczająco, na, nawet na jedne emeraldsy nie będzie to do, do zbierania. Ale zobaczymy, czas pokaże. Dobra, teraz szybko jeszcze e, chciałem wam pokazać, to było na mapie, o, e, popędzanie szmaragdami drzewka. Za dychę macie pięćdziesiąt tysięcy tych cukierków. E, no i teraz są dwie szkoły. Jedna jest taka, że robimy to dzisiaj, e, bo mamy kumulację dwóch eventów, właściwie trzech, bo jeszcze są wodospady i świnki skarbonki, ale można to zrobić jeszcze tutaj, gdzie mamy jeden event, drugi event bez świnki skarbonki, ale za to dwa dodatkowe eventy, w których jest punktowane wydawanie szmaragdów. No i tutaj widzicie, dostajecie za to pudełka, to całkiem spoko drobiazg, a tutaj dostaniecie za to progres w evencie, też całkiem spoko, bo z tego eventu później możecie sobie wyciągać, nie wiem, jakieś itemy, czy jakieś tam o, esencje, no coś tam z tego zawsze idzie wybrać, więc są dwie szkoły. Zdecydujcie sobie, ile chcecie wydać szmaragdów, czy wolicie ich zwrot i później jeszcze raz, jak powiedzmy zainwestujecie te dwadzieścia procent w te tutaj eventy późniejsze. Nie wiem, to już od was zależy, ale mówię wam, że są dwa dobre miejsca na wydawanie tych szmaragdów. Dzisiaj jest jeden i drugi jest gdzieś tutaj dwudziesty piąty, szósty, w tych granicach tu te eventy. Albo ten, albo ten będziecie popędzać. W burzy to akurat mi nie ma tam znaczenia większego, bo to kilka ruchów dostaniecie. Tutaj dostaniecie za to, dostaniecie za wydawanie szmaragdów, no to dostajecie te pudełka takie tam powiedzmy, nie? E, których nigdy za dużo. No, macie tutaj jakby ten, w każdym razie jak dzisiaj wydacie, też nie będzie źle, bo dostaniecie ze świnki skarbonki zwrot. E, z tych wszystkich uli ja najbardziej polecam ten, to obowiązkowy jest, nie, nie widzę tutaj żadnych tych. E, ten No dwa tysiące to myślę, że trzeba mieć. Nie wiem, czy na trzy tysiące się uda nazbierać. Zobaczymy, czy na dwa tysiące się uda nazbierać. No ale zawsze nawet jakby był tysiąc e, dziennie wpadało, no to i tak, i tak. Od, od strzału trzeba to zrobić, jak wskoczy na serwer. Zobaczcie, sto dwadzieścia sześć tysięcy jest przy trzech tysiącach, e, czyli to jest czterdzieści dwa razy, tak? Policz, tak na szybko licząc. No to czterdzieści dwa razy tysiąc to macie czterdzieści tysięcy szmaragdów do zdobycia, powiedzmy, za surowce z ten, bez, bez pierniczków. To też obowiązkowo. Także wszystkie te lecimy dotąd. Policzcie, ile łącznie trzeba mieć, czy dacie radę tyle zbierać, no, tych cukiereczków. A myślę, że nie powinno być z tym większych problemów, tym bardziej jak rozwiniecie tutaj to na maksa. Tyle tylko, że pamiętajcie, to te sto osiemdziesiąt czy sto dziewięćdziesiąt tysięcy bonus to jest do ostatniego dnia, a wam by się zależało na tym, żeby jak najszybciej podbijać te wszystkie te. Więc możecie, nie wiem, przeanalizować, zobaczyć, żebyście nie wydali wszystkiego na prezenty, bo będzie wam się przydawała ta waluta. No niestety taka jest ta gra, że no jak no trzeba trochę też o siebie zadbać. Rozwiniecie te ule, możecie później resztę, wszystko pompować w te w prezenty. Progres w tych eventach tutaj, znaczy nie tym, wróć, w tym tutaj mroku i tego, i tytana, cienia. On się robi nie zadaniami takimi tradycyjnymi, tylko wydawaniem prezentów. W prezentach macie szansę na tutaj, no, jak się na sam koniec zajedzie, to tutaj są po tysiącu dają tych do jednego i do drugiego eventu. Tutaj macie tak samo, a znowu się przewija, daremne to jest. Te paczki niestety ze względu na to, że zużywają te nasze najdroższe surowce, no ja odradzam, no niestety. Tego będziemy mieli deficyt, a wiecie, a tutaj mamy losowość. Jakby za każdym razem dawało pięć lupek, to jeszcze może człowiek albo żółtą kulkę, to by człowiek mógł tam, wiecie, marzyć, że to ma sens. O czerwoną kulkę nawet można dostać. Ale dostaniecie cztery rdzenie chaosu i dupa z tego, nie? Więc tak samo tutaj, jakby była szansa na totem, no to można by było się sadzić. Ale ja zakładam, że tam jest jakaś promilowa szansa i to nikt tego nie trafi.
No, prezenty tutaj dostajecie. E, e, od, tu się odbiera, odbieracie, możecie odda-, e, to jest od Wendy, czyli za zrobienie pewno jakiejś misji w tym. Możliwe nagrody macie, widzicie, piętnaście albo trzy, a dostaliśmy oczywiście guzik. Progres dostaliśmy w tych, tych i jedno jajko, no i tyle. Tutaj macie, co wysłałem, nagrody, tu macie odebrane, te z kopertkami to są od kogoś. Kaka wysłał mi e, skrzynię chowańców, dzięki Kaka, ale u mnie chowańce to już są <laughs> niepotrzebne, na inne tutaj już odsy-, odsyłałem, widzicie, macie taką kopertkę wtedy z fa-, z fajeczką jak ten, jak odeślecie, nie? E, no. No i tak to mniej więcej wygląda ten. Minigierki, to w kampanii się klika ikonki, tutaj jest jeszcze jakaś układanka do zrobienia, e, ale to na necie znajdziecie, nie będę wam pokazywał tego wszystkiego, to chyba nie ma ten. Te, tam jest, jedna jest, tak jak w zeszłym roku, trzeba ułożyć napis Happy New Year, czy coś takiego. E, czy Nowy Rok, czy Happy e, Nowy Rok. Nie, chyba Nowy Rok jest tylko dwa tysiące dwudziesty szósty. Zaraz przelogujemy, zobaczymy, jak to wygląda, bo na tamtym już poskładałem, a tutaj wam zademonstruję, tak żeby było choć trochę zajawki. Oczywiście konkretne miejsca, gdzie co można znaleźć, to w necie jest, możecie to sobie tam przeglądać, wpisujecie minigames i macie wszystko, ale u Dresika to wiem, że było tak. W kampanii na samym początku pierwsza było tu, dostajecie literkę, o, tutaj dostaniecie dwójkę. W drugiej było tu, tu dostaniecie drugą dwójkę. Potem było gdzieś tam w którymś rozdziale, tutaj było takie, o, tu w tej jaskini, o, tu jak traficie, to macie taką układankę pyku pyku. E, oczywiście no, e, to są losowe karty, nie będę się chwalił, że mam pamięć fotograficzną, to nie ma tutaj, wiecie, znaczenia większego. E, no. I tak w kółko, i tak w kółko to zrobicie. E, potem macie, jak ktoś odpala fajerwerki, to tutaj się pojawia ten. Zademonstruję wam może, co mi szkodzi. A ja mam <laughs> dziesięć tysięcy szmaragdów, to może lepiej jak nie będę szastał. Jak wyskakuje od fajerwerków ikona, to na, na niej jest taki jakby dzwoneczek, nie wiem, ten, na tym herbie trzeba kliknąć. No i tutaj macie ostatnią układankę. No one są poryte, to powiem wam, że po, utrudnili te układanki, nie da się tego zrobić w minutę. E, no. Ważne, żeby odbierać tutaj te dzienne energię, bańki, no i ten.
A dobra, pieprzyć to. Nie, nie zależy mi już na tym koncie. Patrzcie, odpalacie fajerwerki, nie musicie wy tego odpalać. Dobra, pokaż pseudonim, gildię, a bez różnicy, niech se tam jest, powiedzmy pach. I tutaj jak widzicie, taki macie dzwoneczek na tym chrybie, to trzeba kliknąć i dostajecie wtedy literkę Y. I na końcu, jak wszystkie literki zbierzecie, to tutaj macie Happy New Year i brakuje mi no, New Year. Szóstki mi tylko brakuje i to jest w tym, co tam wam pokazywałem, że trzeba wyklikać te, te łamigłówki. Tam dostaniecie szóstkę i później naciskacie ten napis i dostajecie nagrodę. No i to jest tyle od Dresika. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Miłego popołudnia, weekendu. No i bawcie się dobrze z fajerwerkami, z dekoracjami. Życzę wam powodzonka. Jeżeli chodzi o skórki, tego jeszcze nie powiedziałem. No są wszystkie stare plus ten, plus Augustus i, i Folio bodajże. Czy tam Folio jest do kupienia? Augustus i coś tam jest. O, Folio jest do kupienia, to pomyliłem. Augustus był w tamtym pudełku, a i Helios był w tamtym pudełku. A do kupienia są Liria i Folio. Można ich kupić tutaj w tym sklepiku, no ale są drogawe trochę, osiemdziesiąt tych pierniczków, no to ciężko będzie to nazbierać, no ale zobaczymy. Dobra, tradycyjne drugie pożegnanie Dresika, trzymajcie się ciepło, dzięki, do usłyszenia i sorry za spartańskie warunki, no ale wiecie, trzeba, żebyście byli na bieżąco. Ciao, hej.